W poprzednich odcinkach odwiedziliśmy więzienny magazyn.
Te wszystkie rzeczy są do zniszczenia.
Tutaj ten dres, te spodnie i zegarek, nie? A to wymieniam.
Zdarza się, że pewne rzeczy wiszą na tych wieszakach przez nawet kilkanaście lat.
Są takie worki, które mogę powiedzieć, że już znam na pamięć.
Koszula na ramionczkach w paski czerwona. Zgadza się.
Przyglądaliśmy się kontroli odzieży osadzonych.
Ciężko jest, ale jak człowiek tutaj już jest, no to musi się przystosować do pewnych zasad, które tutaj obowiązują w zakładzie karnym.
Gąbka do kąpieli.
Jest.
Papier toaletowy. Trzy sztuki.
Jest.
Poznaliśmy osadzoną Monikę, która regularnie otrzymuje paczki od swojego ojca.
Zawsze był ten dobry kontakt z tatą?
No właśnie nie. Tata wyjechał, a ja zaczęłam psocić.
Sprawdzamy, przez wizjer widzimy, osadzony leży na podłodze, tak? Staramy się go obudzić. Panie Kowalski, co się stało? Halo!
Podglądaliśmy szkolenie funkcjonariuszy w ośrodku w Suchej.
Słuchacze ćwiczą sposoby wejść do celi, zagrożenia, jakie mogą je spotkać oraz to, jak nie dopuszczać do sytuacji, które mogą zagrażać ich życiu i zdrowiu.
W służbie pierwszy raz trzymałam broń. Ogólnie no, to jest doświadczenie znakomite i też pod pewną presją. Trzeba się pilnować, a przede wszystkim słuchać, co mówi wykładowca.
Wyjdzie po celi? Nie. Naprzód!
O wyzwania na służbie pytaliśmy funkcjonariuszy, którzy dziś szkolą innych.
Sam miałem sytuację, gdy oddziałowy zadzwonił do mnie około wpół do drugiej w nocy i przekazał mi informację, że w jednej z cel mieszkalnych skazani stworzyli barykady. My o godzinie wpół do drugiej w nocy musieliśmy tworzyć grupy uderzeniowe i wchodzić do celi, obezwładniać skazanych.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Zamknięty świat. Tutaj też każdego dnia toczy się życie. Skazani spędzają za kratami miesiące, lata, niektórzy z nich nie opuszczą tego miejsca do końca swoich dni. Tutaj każdą kratę i każde drzwi otworzyć im musi funkcjonariusz. Od kogo zależy codzienność skazanych?
Wszystko mamy?
No tak, ty nas pakowałaś wczoraj.
Tak, dobra.
Wszystko?
Mhm.
Matmę wzięłaś moją?
Nie, bo dzisiaj nie mamy matematyki.
A, nie mamy dzisiaj matematyki. A kiedy mamy?
Poczekaj, bo ją tu ściągę.
W środę.
W środę, aha, no dobra.
No.
No to dawaj, pij, pij Emilka i ten.
Także dobrze. Idziemy, nie?
Tak, i idziemy już do szkoły.
Pierwszy polski mamy.
No czytanie pani Dulskiej. Znowu będę panią Dulską czytać.
No.
Dobra. I idziemy do szkoły.
Dzwoń do oddziałowej.
No, zadzwoń do oddziałowej.
No.
Halo, słucham. Tak, oddziałowa już zbiera osadzone do szkoły na zajęcia. Dobrze, dziękuję. Znajdujemy się w dyżurce oddziałowego. Jest to nasze miejsce pracy i takie małe również centrum dowodzenia. Z tego względu, że mamy tutaj monitoring, gdzie widzimy, co się dzieje na oddziale bądź w świetlicy, bo mamy też nam podgląd. Mamy telefon, mamy bezpośrednie połączenie z dowódcą zmiany, gdyby coś się stało. Mamy taką instalację przyzywową, gdyby się coś działo, to jest tak zwana napadówka. I mamy jeszcze tutaj taki system przyzywowy, za pomocą którego kontaktujemy się z osadzonymi. Halo, słucham. Dobrze, już oddziałowa zbiera serę. Na korytarzu widzimy właśnie kontrolę pobieżną osadzonej, która po zakończonej rozmowie telefonicznej wraca do celi. Tutaj oddziałowa jest ubezpieczona przez drugiego funkcjonariusza. Przy każdym wyjściu z celi i powrocie do celi jest wykonywana kontrola pobieżna osadzonego za pomocą wykrywacza metali oraz ręczna pobieżna kontrola. Na początku osadzone próbują nas wybadać, jeżeli jeszcze nas nie znają. Przychodzi nowa oddziałowa bądź na zastępstwo. Próbują nas na różne sposoby, chcą nas wypróbować, na ile sobie mogą pozwolić, ale po pewnym czasie, gdy wiedzą, czego wymagamy, jakie są zasady, no to jest ten szacunek, ja to widzę. Tu jest niespełna sto osadzonych w tym oddziale. Jest to oddział z podgrupą osadzonych P jeden, czyli pierwszy raz odbywające karę w zakładzie karnym typu zamkniętego oraz recydywistki penitencjarne, które również są osadzone w zakładzie typu zamkniętego. Pełnimy służbę we dwie po to również, aby wzajemnie się ubezpieczać. Jesteśmy we dwie, ja jestem tak jakby ochroną, jestem oczami z tyłu swojej koleżanki.
Czy praca oddziałowej, oddziałowego to jest taka praca, w której trzeba mieć wyostrzone zmysły?
Oczywiście, że tak. Funkcjonariusze, którzy pełnią służbę w oddziałach mieszkalnych, na pewno muszą mieć predyspozycję do pracy z drugim człowiekiem, ponieważ czekają na nich różne sytuacje, często też często konfliktowe. Musi łagodzić w takim pierwszym, że tak powiem, czasie, łagodzić konflikty między osadzonymi, bo nierzadko nie ma w tym czasie wychowawcy, która też się tym zajmuje, więc jest jako takim pierwszym kimś, kto musi zareagować.
Na co musi zwracać uwagę oddziałowy?
Jednym z, takim, z takich ważnych obowiązków jest właśnie monitorowanie zachowania osadzonych. Kiedy osadzony zostaje umieszczony w warunkach izolacji penitencjarnej, ten początkowy okres jest ważny też dla jego bezpieczeństwa. Musimy obserwować, czy na przykład nie zmierzają do, do jakiejś autoagresji, czy, czy taki człowiek y, przypadkiem nie jest w jakimś takim stanie, który może spowodować zagrożenie jego życia. Więc tutaj jest opieka psychologiczna oczywiście, jest wychowawcza, ale też duża rola jest oddziałowego, ponieważ oddziałowy jest na dobrą sprawę dwadzieścia cztery godziny na dobę. To on widzi. Wiadomo, że one pełnią służbę w systemie zmianowym, no ale oczywiście przekazują sobie informacje, które w efekcie końcowym trafiają do wychowawcy, do psychologa.
To co powinno zaniepokoić właśnie oddziałowego, kiedy kontroluje osobę, która niedawno przybyła do zakładu karnego?
Że ktoś jest płaczliwy, że słaby psychicznie, więc tutaj wskazuje na to, żeby oddziałowy naprawdę bacznie uważał na zachowanie. Na pewno oddziałowy musi zwrócić uwagę na to, że na przykład osadzony pobiera posiłki, ale ich nie spożywa, że nie interesują go książki, że nie interesuje, że nie chce pić, że nie ma kontaktu z nikim. To są bardzo ważne sygnały.
Myślę, że dzisiaj będziemy musieli dokonać kilku przemieszczeń. Zostały skierowane osadzone zatrudnienia, w związku z tym będzie trzeba zmienić ich rozmieszczenie. W celu mm, poprawy atmosfery myślę, że też przyda się kilka zmian.
Dobrze.
Myślałam na pewno o celi dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, na pewno dwadzieścia jeden.
Mhm. Jeden. Dobrze, to rozpiszemy dla pani oddziałowej.
Tak, na pewno trzeba będzie osadzoną, tak, ze względu na zatrudnienie, nie?
Tutaj tą panią. Mhm. Tak.
Także ja ją od razu przemieszczam do dwadzieścia pięć. Tylko tak, kogoś trzeba teraz stąd zabrać.
Tak, myślałam o tej pani.
Dobrze, w porządku.
Mhm.
Tylko kwestia teraz, czy na dwadzieścia jeden, czy na dwadzieścia sześć.
I możemy wymienić, myślę, że na dwadzieścia sześć.
Dobrze. Ta pani już była na dwadzieścia jeden.
Mhm. Ta nie była pewnie?
I chyba to by było najlepsze rozwiązanie.
Mhm. Pójdę teraz do pani oddziałowej.
Dobrze.
Przekażę y, listę propozycji. Ustalimy jeszcze z panią oddziałową, czy ma ewentualnie jakieś uwagi co do rozmieszczenia. I działamy.
Dobrze.
Pani oddziałowa, zrobimy dzisiaj y, kilka przemieszczeń. Y, Przyniosłam gotowy plan. Y, Proszę, żebyś zerknęła i sprawdziła, czy masz jakieś zastrzeżenia, uwagi.
Mhm.
Tutaj część pań będzie zatrudnionych w kuchni, wobec czego tutaj przemieścimy pani do tej celi kuchennych skazanych.
Mhm.
I tam część dla poprawy atmosfery przemieścimy też.
Mhm. Jasne, tutaj ta pani ma dolne łóżko, to w sumie wejdzie w to miejsce, ale ogólnie przyda się to przemieszczenie, bo troszeczkę nam się przewentyluje ta cela i odświeży nam się jednak troszeczkę atmosfera.
Mhm. Tak, trochę ta atmosfera nam się poprawi.
Tak, a ta osadzona będzie miała bardzo dobry wpływ na tą celę, troszeczkę będzie taką kształtującą dla tych osadzonych.
Mhm.
Ja jestem za, zgadzam się.
Tak? To co?
Jasne.
Działamy.
Oczywiście. Po uzyskaniu informacji o przemieszczeniu w oddziale, po ustaleniach z wychowawcą, pierwszą rzeczą, którą robimy, poinformujemy osadzoną o tym, że zmienia celę, że musi się spakować wszystkie swoje rzeczy. Staramy się, żeby to było w czasie niezbędnym, jak najszybszym. Mniej więcej około trzydziestu minut. Reakcje osadzonych są bardzo różne. Niektóre są spodziewane i oczekiwane, a niektóre oczywiście osadzona nie zgadza się całkowicie z tym. Wtedy jest większy problem, ale bądź co bądź skutek musi być odniesiony. Halo? Pani Paulino, proszę się pakować, zmienia Pani celę. Osadzona bierze ze sobą wszystkie swoje prywatne rzeczy, łącznie z materacami, kocami. Więc naszym zadaniem jest cały czas monitorowanie przejścia osadzonej z celi do innej celi bądź do innego oddziału. Zwracamy uwagę na zachowanie osadzonej.
Najchętniej to bym wróciła.
Na A jeden? Takiej opcji nie ma. Jak się jest niegrzecznym, to potem tak się dzieje.
W codziennej pracy z osobami pozbawionymi wolności bardzo ważna jest współpraca między działem penitencjarnym a działem ochrony. Tak naprawdę ona stanowi klucz wszystkich oddziaływań, które są prowadzone na terenie jednostki. W trakcie trwania służby zarówno wychowawcy, jak i oddziałowego cały czas jesteśmy w stałym kontakcie i współpracujemy ze sobą. Między innymi przy dokonywaniu przemieszczeń. Wychowawca ustala, kto do jakiej celi ma się udać, potem konfrontuje swoje ustalenia z, z oddziałowym, pyta, czy oddziałowy nie ma jakich, jakichś informacji, nie pozyskał ostatnio jakichś informacji, które by miały wpływ na rozmieszczenie osadzonych. Na to na przykład, że danej osadzonej nie powinno się rozmieszczać w celi z inną, bo na przykład może dojść do sytuacji konfliktowej.
Ale naprawdę wam się tu pusto zrobiło, co? Fajnie? No. Czteroosobowa cela.
Było sześć.
Tak, a przed chwilą
Wszystkie informacje, które wychowawca pozyskuje, zarówno z kontroli listów, jak i tutaj z kontroli rozmów telefonicznych od oddziałowego, tak? To daje pełen obraz zachowania i funkcjonowania danego osadzonego i przepływ informacji między wychowawcą a oddziałowym musi być stały. Wtedy jest znacznie większa szansa na to, że ten proces resocjalizacji będzie przebiegał pomyślnie, a w oddziale będzie panował spokój.
Osadzeni dogadują się między sobą, czy nie jest łatwo, jeśli o to porozumienie między nimi chodzi?
Ile jest kobiet, tyle charakterów. Wiadomo, że tutaj w warunkach izolacji no, nie przebywają same łagodne panie, tak, no bo jednak odbywają karę za różnego rodzaju przestępstwa. Więc w momencie, kiedy na przykład w celi przebywa, przebywają cztery kobiety, no to na początku może być wszystko super, ale no wiadomo, że z biegiem czasu są sytuacje konfliktowe, oczywiście, że tak, no ale wtedy tutaj jest rola oddziałowego, wychowawcy oczywiście, bo to tutaj dział penitencjarny za rozmieszczenie odpowiada, więc jeżeli już właśnie trzeba zapobiec eskalacji problemu, to są przemieszczenia dla poprawy atmosfery.
Paula!
No.
Spojrzysz mi tutaj?
Ale co mam ci pomóc, bo nie wiem.
Jaki tutaj będzie naczynie w kształcie odwróconego lejek?
Lejek.
Okej, dobra.
No to będzie lejek.
Dziękuję ci bardzo.
Dogadujemy się, yy, może nie wszystkie, ale jeżeli ma ktoś coś do powiedzenia jedna drugiej, no to powie jej to prosto w oczy. Czy ona się obrazi, czy nie. Ale ogólnie no, my mamy akurat celę taką zgraną, bo nie ma między nami takich y, gorszych jakichś kłótni, nie? Ale jesteśmy wobec siebie, myślimy, że wszystkie powinniśmy być szczere wobec siebie i mówić sobie to, co nas boli. Mam nadzieję, że dostanę tą pracę, wiesz, to będę jakoś inaczej żyła.
Tatę, babcię wesprzesz, wiadomo, co nie?
Tak, tak. No teraz też się denerwuję tym łącznym, nie, bo piętnastego zaraz za osiem dni będę miała wyrok łączny, no to mam nadzieję, że będzie krótsza ta kara, nie?
A to tak, piętnastego. No. No.
Wiesz, praca, telefon, widzenie i jakaś ta kara mi zleci też, nie? No dużo niedobrego się stało. Po prostu wyszłam w dwa tysiące dziewiętnastym roku z zakładu karnego z O Z u w Pobiedziskach. No i po prostu na wolności byłam dziewięć miesięcy. Zaczęłam po prostu pić alkohol, czyli moje uzależnienie. No i w tak krótkim czasie yy, po prostu przez to, że wpadłam w alkoholizm dalej, popełniłam po prostu przestępstwa. I doczekałam się wyroków, yy, których się nie spodziewałam, że będą takie wysokie. Dokonałam dwóch rozbojów pod wpływem alkoholu. Nawet dokładnie nie wiedząc dlaczego, po co i na co. Po prostu tak się stało i zapadły dwa wyroki. Koniec kary dwa tysiące dwudziesty siódmy było.
Był jeden łączny, to zostało dwa dwadzieścia sześć. I teraz czekam na jeszcze jeden łączny. Mam nadzieję, że troszkę jeszcze kara się zmniejszy. No bardzo żałuję tego, co się stało w ogóle, no ale nie mogę cofnąć czasu, chociaż bardzo bym chciała. Za każdym razem do zakładu karnego, jak się wraca kolejny raz z kolei, jest coraz gorzej. Gorsze jest samopoczucie, gorszy jest stan psychiczny.
Zdarza się, że jest niebezpiecznie?
Zdarza się, że jest niebezpiecznie. Taki oddziałowy pracuje w pierwszej linii, w bezpośrednim kontakcie. Często bywa tak, że jest jako pierwszy w sytuacjach, kiedy osadzony prezentuje agresję. Jeżeli, jeżeli jest takie, są takie emocje, no to ryzyko y, jakiejś, jakiejś użycia przemocy w stosunku do funkcjonariusza, nawet nie musi to być, że bezpośrednio do funkcjonariusza, ale sytuacja zaistniała na przykład w celi mieszkalnej, sytuacja konfliktowa i żeby zapobiec eskalacji konfliktu, no to trzeba coś zrobić, tak, żeby, żeby ci osadzeni nie byli razem, więc niejednokrotnie oczywiście z zachowaniem bezpieczeństwa własnego funkcjonariusz musi zabezpieczyć, tak.
Podczas służby jesteśmy jako oddziałowe wyposażone w radiotelefon, nóż bezpieczny, gdyby coś się działo, kajdanki, jak również sygnalizator alarmowy, gdy coś się dzieje, wciskamy ten czerwony przycisk i powiadamiamy natychmiast dowódcę zmiany. Jest to dla niego sygnał, że coś się dzieje w oddziale. Natychmiast powiadamia innych funkcjonariuszy przez radiotelefon, że mają udać się bezzwłocznie na, na dany oddział, w którym włączył się ten alarm. My cały czas pracujemy z osadzonymi i to naprawdę w różnych sytuacjach. Wypuszczamy je do zatrudnienia, wypuszczamy na widzenia, do telefonu, czyli do kontaktu takiego zewnętrznego z rodziną. I są, jesteśmy przy tych sytuacjach i dobrych, i złych, przy tych kryzysowych również, więc staramy się wychwytywać takie rzeczy, ale rozmawiać również z osadzonymi, troszeczkę je wspierać, pomagać nawet radą. Także jest to praca z ludźmi. Cały czas sytuacje są nieoczekiwane.
Zgodnie z rozporządzeniem ministra sprawiedliwości w sprawie sposobów ochrony jednostek organizacyjnych służby więziennej do zadań oddziałowego w porze dziennej należą w szczególności kontrola osadzonych, a także cel i pomieszczeń będących częścią oddziału mieszkalnego. W sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia skazanych obowiązkiem oddziałowego jest natychmiastowe poinformowanie o tym dowódcy zmiany i udzielenie pierwszej pomocy.
Wszyscy wolni na B jeden!
Kasia, bierz torbę.
Po przyjęciu do zakładu karnego nowych osadzonych, oddziałowy musi przekazywać przełożonym i wychowawcy informacje o spostrzeżeniach dotyczących ich zachowań, nastrojów i atmosfery panującej w celi mieszkalnej. Oddziałowi przyjmują zgłoszenia od osadzonych, a także nadzorują wydawanie im posiłków, sprawdzają stan zabezpieczeń techniczno-ochronnych w celach i innych pomieszczeniach. Muszą znać aktualny stan liczbowy skazanych.
Przypomnij mi obowiązki oddziałowej przy przyjęciu służby.
Do oddziałowego przy przekazaniu służby należy w szczególności zapoznanie się z wydarzeniami i poleceniami przełożonych, porównanie stanu faktycznego ze stanem ewidencyjnym.
Oddziałowy musi też znać aspekty prawne dotyczące pełnionej przez niego służby. Podczas porannych odpraw może zostać szczegółowo odpytany z wybranych przez dowódcę zmiany przepisów.
Przekazuję Ci służbę ze stanem dziewięćdziesiąt jeden osadzonych.
Podczas przejmowania służby oddziałowy musi też zapoznać się z wydarzeniami, które zaszły w oddziale mieszkalnym i poleceniami przełożonych. Do jego obowiązków należy porównanie stanu faktycznego osadzonych ze stanem ewidencyjnym. To osoba będąca w stałym kontakcie ze skazanymi, dbająca o ich bezpieczeństwo.
Gdzie na terenie więzienia można spotkać oddziałowych?
W związku z tym, że nasza jednostka jest jednostką dużą, ponieważ przebywa u nas powyżej tysiąca osadzonych, oddziałowych możemy spotkać w różnych miejscach. Mamy też panią oddziałową, która nie pełni służby na co dzień w mundurze. Jest to oddziałowa, która pełni służbę w domu matki i dziecka. W związku z, z zapisami regulaminu pełni służbę w prywatnej odzieży, z uwagi na to, że tam przebywają dzieci do lat trzech. W związku z powyższym, żeby gdzieś to nie, nie powodowało u nich jakiejś pamięci z tutaj, z pobytu w zakładzie karnym.
Jak tam panie? Wszystko w porządku? Dobrze. Jeszcze witaminy damy, tak?
Zdarza się, że osadzeni też próbują wykorzystać na przykład zaufanie, które początkowo budowali właśnie u oddziałowego, oddziałowej.
Zdarza się często, oczywiście, że tak, że osadzony, informując o różnych sytuacjach, które są w oddziale, żeby skierować uwagę na coś innego, a sam w tym czasie robi rzeczy, które są niezgodne z, z regulaminem.
To jak więc rozpoznawać te dobre intencje, a kiedy powinna się zapalić taka lampka, że może jednak wcale nie chodzi o to, o czym jest mowa?
Myślę, że to nie jest takie proste i to pewnie nie jest od razu, że ktoś przychodzi, mówi o jakiejś rzeczy i już oddziałowy wierzy na sto procent i przekazuje dalej tą informację. No wiadomo, trzeba informację sprawdzić, trzeba poobserwować, zdobywać informacje z innych źródeł, na przykład z pracy, bo przecież niejednokrotnie osadzeni pracują. No i wtedy wiemy, czy faktycznie jest to prawdą, czy, czy, czy skazany Skazana próbuje coś, że tak powiem, ugrać na, na własną rękę.
Przez kilka lat pracy tutaj można się z tym wszystkim oswoić i można też przewidzieć niektóre sytuacje, widząc zachowanie osadzonych, czym to się może skończyć, ale bądź co bądź są takie sytuacje, które bardzo wpływają na nas i, i mm, powodują dużą dawkę adrenaliny.
Pracując w zakładzie karnym trzeba mieć wyostrzone zmysły. W końcu oddziałowe są w stałym kontakcie z ludźmi, którzy nie bez powodu zostali odizolowani od społeczeństwa. Skazane dzielą się z nimi swoimi smutkami, problemami, ale też chwilami pełnymi radości, choć takich jest na pewno tutaj o wiele mniej. Ważne jednak, by czas pełen ograniczeń wypełniły refleksje, które zaowocują w przyszłości. Do zobaczenia.